Witam Was w kolejnym odcinku Zbrodni Niedoskonałych. Dziś po nieco dłuższej przerwie powracam do Was z nowym odcinkiem i wyjątkowo dramatyczną sprawą. Przyznam szczerze, że nie jest ona zbyt popularna w sieci, a to z uwagi na fakt, iż miała miejsce blisko 25 lat temu. Sprawa ta wydała mi się interesująca z uwagi na właściwie dwie kwestie. Po pierwsze, dotyczy ona morderstwa na młodej dziewczynie, która właściwie była jeszcze dzieckiem. Po drugie, jest to sprawa, można powiedzieć, z mojego podwórka, ponieważ wydarzyła się zaledwie kilkadziesiąt kilometrów od mojego rodzinnego miasta. Sprawa ta jest również z uwagi na tę kwestię dla mnie trudna, ponieważ członkowie rodziny kilkunastoletniej wówczas ofiary nadal żyją. Z uwagi więc na ten fakt w swoim materiale postanowiłem nie używać nazwiska tragicznie zmarłej. Posługiwał się będę wyłącznie imieniem. Dodam tylko, że sprawa ta jest wyjątkowo dramatyczna, a śmierć młodej Agi pociągnęła za sobą rozwój nieszczęśliwych wydarzeń dla rodziny. Agnieszka, której tę sprawa dotyczy, była zwykłą nastolatką. Mieszkała wraz z rodzicami i rodzeństwem w Gorlicach. To niewielkie miasteczko położone w Małopolsce, oddalone o około 50 km od Tarnowa. Zamieszkiwali jeden z tamtejszych bloków. Agnieszka była szczupłą dziewczyną o charakterystycznych rysach. Należy jednak dodać, że wyglądała dojrzalej niż na 14 lat. Jak wspominała jej mama, dziewczynka była bardzo pomocna. Miała dobry kontakt z rówieśnikami i łatwo nawiązywała nowe znajomości w szkole. Świetnie układało się jej również z mamą swojego ojca, czyli babcią, która mieszkała w oddalonej o 13 km od Gorlic Ropie. Agnieszka w zwyczaju miała odwiedzać babcię w piątki po szkole. 1 grudnia 1995 roku miała podobne plany, choć nie uprzedziła wcześniej domowników o zamiarze swojej podróży. Po powrocie ze szkoły i przygotowaniu do podróży oznajmiła mamie, że ma zamiar pojechać do babci. Otrzymała więc od kobiety pieniądze na podróż. Z domu wyszła około godziny 18. Przed dotarciem na dworzec PKS postanowiła jednak odwiedzić swoją koleżankę, która mieszkała w sąsiednim bloku. Poprosiła ją o pożyczenie sukienki, tłumacząc, iż chciałaby dobrze wyglądać podczas pobytu u babci.
Koleżanka Agi bez większego namysłu pożyczyła jej dwie sukienki, ponieważ ta nie mogła się zdecydować, którą wybrać. Agnieszka obiecała zwrócić je zaraz po powrocie. Pobyt u znajomej zabrał jej około pół godziny czasu. Przed 18:30 wyszła z bloku i udała się na przystanek. Agnieszka po kilkunastu minutach dociera na dworzec. Ropa jest dosyć popularnym kierunkiem na trasie z Gorlic, tak więc dosyć często kursują na tej linii autobusy. Co jednak dziwne, dziewczyna nie wsiada do żadnego z nich. Świadkowie, którzy tego dnia widzieli Agę, zeznali, iż dziewczyna zachowywała się nienaturalnie. Nie wsiadła do żadnego z trzech kolejnych busów, które kursowały w stronę Ropy. Wyglądało natomiast, jakby czekała, aż podjedzie po nią samochód. Do babci dziewczyna jednak nigdy nie dotarła. 2 grudnia 1995 roku, a więc nazajutrz około godziny 7:15 rano, w Szymbarku leżącym mniej więcej w połowie drogi między Gorlicami a Ropą, jeden z kierowców zauważył przy szosie leżącą dziewczynę. Początkowa relacja mężczyzny wskazywała, iż dziewczyna mogła zostać potrącona przez samochód. Niestety Agnieszka już nie żyła. Policja szybko zjawia się na miejscu i dokonuje przerażającego odkrycia. Śmierć dziewczyny nie nastąpiła w wyniku potrącenia bądź udziału w zdarzeniu drogowym. Na ciele ofiary śledczy znajdują 72 rany cięte zadane najprawdopodobniej niezbyt długim ostrzem noża. Śledczy wiedzą już, że mają do czynienia z morderstwem. Rodzina nie spodziewała się, że tak tragiczny finał będzie mieć podróż Agnieszki. Jej ojciec 2 grudnia po skończeniu pracy udał się do swojej mamy, jednak nie zastał tam córki. Był przerażony. Kilka godzin później otrzymał informację, iż przy szosie odnaleziono ciało 14-latki. Sprawa szybko nabrała medialnego rozgłosu za sprawą lokalnej prasy oraz radio. Mieszkańcy nie mogli uwierzyć, że mieszkanka ich niewielkiego miasteczka została tak brutalnie zamordowana. W dodatku była zaledwie nastolatką, nie miała więc wrogów. Śledztwo przejęła prokuratura w Nowym Sączu. Przesłuchiwano najbliższą rodzinę dziewczyny oraz wszystkich, którzy mogli coś w tej sprawie wiedzieć. Jeden ze świadków zeznał, iż w dzień planowanej podróży do babci 1 grudnia widział nastolatkę w pobliżu jej miejsca zamieszkania, kiedy ta rozmawiała z młodym mężczyzną. Przyjęto hipotezę, iż nieznajomy mógł zaoferować dziewczynie podwózkę do babci, aby ta nie musiała podróżować zatłoczonym autobusem. Nigdy jednak nie potwierdzono tej wersji. W dzień odnalezienia ciała na pobliski komisariat policji zgłosił się mężczyzna.
który podróżował samochodem osobowym i odnalazł torbę z ubraniami, które pasowały do opisu tych, jakie Agnieszka pożyczyła od koleżanki. Co jednak ciekawe, owa torba odnaleziona została przy drodze w miejscowości Moszczenica, a więc prawie 20 kilometrów od miejsca znalezienia zwłok. Rodzina potwierdziła, iż charakterystyczna marynarska torba z ubraniami należała do dziewczyny. Po kilku dniach do mediów trafiają kolejne brutalne informacje z toczącego się śledztwa. Agnieszka po odnalezieniu miała opuszczone spodnie, co świadczyło o motywie zbrodni. Nie została jednak zgwałcona, jej ubranie było poszarpane i lekko podarte. Wyglądało, jakby morderca próbował zgwałcić nastolatkę, jednak gdy ta zaczęła się bronić, spanikował i zadał jej kilkadziesiąt ciosów nożem. Co gorsze, prokuratura ustaliła, iż żaden z 72 ciosów nie był dla nastolatki śmiertelny. Dziewczyna zmarła około 4 nad ranem 2 grudnia, a bezpośrednią przyczyną zgonu było wykrwawienie. Prawdopodobnie morderca zabrał dziewczynę do samochodu, obiecując podwózkę. Następnie próbował ją zgwałcić. Gdy ta zaczęła się bronić, zadał jej ciosy nożem. Później woził konającą w swoim samochodzie, nie wiedząc, jak pozbyć się ciała. Po kilku godzinach wyrzucił je w pobliżu szosy w Szymbarku, a torbę z rzeczami porzucił 20 kilometrów dalej. Policja oraz prokuratura chciała jak najszybciej namierzyć sprawcę tej makabrycznej zbrodni. Nie było to jednak łatwe. Brak monitoringu oraz telefonów sprawiał, że ciężko było powiązać kogokolwiek z tym morderstwem. A jednak po 10 dniach 12 grudnia policji udaje się zatrzymać 28-letniego wówczas Piotra N., właściciela czerwonego Fiata 126P. Mężczyzna podejrzewany jest o morderstwo Agnieszki. W jego samochodzie śledczy zabezpieczają charakterystyczny łańcuszek, który, jak twierdzi siostra zamordowanej, z całą pewnością należał do czternastolatki. Łańcuszek był zerwany, co świadczyć mogło o przemocy ze strony napastnika. Mężczyzna trafił do aresztu, jednak policja nadal prowadziła swoje śledztwo. Jak wspomina siostra zamordowanej, nie sposób było odnieść wrażenia, że śledczy próbowali szukać mordercy wśród bliskich ofiary. Byli oni bowiem kilkukrotnie przesłuchiwani i wypytywani o najdrobniejsze szczegóły. Rodzice Agnieszki postanowili jednak poprowadzić własne dochodzenie. Wypytywali mieszkańców oraz sąsiadów, jeździli po sąsiednich wsiach i okolicy, szukając jakiejkolwiek informacji mogącej pomóc potwierdzić winę aresztowanego bądź też znaleźć faktycznego sprawcę.
Pomóc miała w tym również wróżka, do której rodzina pojechała. Kobieta zasugerowała, iż ze zbrodnią ma związek dwójka mężczyzn, a jeden z nich ma w swoim posiadaniu mundur. Słowa kobiety sugerowały, iż policja nie chce skazywać aresztowanego Piotra N., który być może działał w powiązaniu z jednym z mundurowych, bądź też znał kogoś wysoko postawionego w tamtej jednostce. W marcu 1998 roku śledztwo umorzono, a Piotr N. wyszedł na wolność. Według prokuratury zerwany łańcuszek, który miał należeć do Agnieszki, nie był wystarczającym dowodem obciążającym go. Mężczyzna po kilku dniach od wyjścia na wolność odwiedził rodzinę zamordowanej i przyrzekał, że jest niewinny. Pogrążeni w kompletnej niemocy rodzice Agi załamali się. Po 3 latach od tragicznej zbrodni na ich córce sprawca nadal nie został wykryty i niestety pozostał anonimowy aż do dziś. Mama Agnieszki kompletnie zatraciła się w poszukiwaniu mordercy swojej córki, przez co znacząco podupadła na zdrowiu. Kobieta zmarła w 2000 roku. Niestety niedługo potem zmarł również ojciec Agi. Po umorzeniu śledztwa przez prokuraturę w Nowym Sączu sprawa trafiła do oddziału w Krakowie. 27 marca 1998 roku wszczęto postępowanie, przesłuchano dodatkowych świadków, badano inne tropy. Niestety nic to nie dało. Niedługo obchodzić będziemy 24. rocznicę śmierci Agnieszki. Dziś byłaby ona 38-letnią kobietą. Krakowski oddział Archiwum X zajmujący się sprawami niewyjaśnionych morderstw przekonuje, że aby wznowić śledztwo w tej sprawie, musiałyby pojawić się nowe dowody. Czy po tylu latach od tej tragedii jest to jeszcze możliwe? W opisie pod tym filmem zostawiam Wam link do programu 997 z końcówki lat 90., w którym poruszono tę sprawę. Być może ktoś z Was skojarzy jakieś fakty bądź przypomni sobie coś, co może być kluczowe dla wznowienia śledztwa. Pani Urszula, siostra Agnieszki, nadal liczy na rozwiązanie tej sprawy. A Wy co sądzicie o tej sprawie? Dajcie koniecznie znać w komentarzach pod tym filmem. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym odcinku.